Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie opowiadam o sprawach paranormalnych i kryminalnych. Dzisiejszy odcinek raczej będzie należał do tych pierwszych i dziś opowiem Wam historię zdjęć, na których rzekomo uwieczniono istoty nie z tego świata. A teraz nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Duch dziadka to zdjęcie należące do Denise Russell. Kobieta uwieczniona na nim jest jej babcią. Mieszkała ona sama do 94 roku życia, a gdy jej ciało i umysł zaczęły słabnąć, rodzina znalazła jej lokum w domu spokojnej starości. Pod koniec pierwszego tygodnia pobytu w ośrodku miał miejsce piknik dla jego mieszkańców i ich rodzin. Tego dnia, czyli 17 sierpnia 1997 roku, wykonane zostało owe zdjęcie. Nikt nie przyjrzał mu się wówczas na tyle dobrze, żeby zobaczyć, że starsza kobieta nie jest na nim sama. Dopiero 3 lata później, podczas oglądania rodzinnego albumu, siostra Denise zobaczyła, że za babcią stoi ledwie widoczna postać mężczyzny, w którym poznała swojego zmarłego 13 lat wcześniej dziadka. Po znalezieniu kilku starych zdjęć mężczyzny, wraz z siostrą była już pewna, że to właśnie jego postać uwieczniona została wówczas za plecami babci. Duch na tylnym siedzeniu to zdjęcie wykonane w Anglii w 1959 roku, gdy Mabel Chinnery odwiedziła grób swojej zmarłej matki Ellen. Kobieta zabrała ze sobą wówczas aparat fotograficzny, by zrobić kilka zdjęć rzadko odwiedzanego miejsca. Wracając do auta, gdzie czekał na nią mąż, utrwaliła również jeden zupełnie improwizowany obraz przedstawiający mężczyznę. Gdy kilka dni później małżonkowie oglądali wywołane zdjęcia, doznali niemałego szoku. Na fotografii ukazującej znajdującego się za kierownicą męża Mabel widoczna była siedząca na tylnej kanapie samochodu kobieca postać. Chinnery od razu rozpoznała w niej swoją matkę, czyli kobietę, której grób tego dnia odwiedzali. Ekspert od fotografii podobno stwierdził, że nie jest to ani refleksja, ani podwójna ekspozycja i nie ma pojęcia, skąd wizerunek zmarłej wziął się na fotografii. Fantomowy pilot to zdjęcie zrobione w 1987 roku w Muzeum Lotnictwa przy bazie lotniczej Fleet Air Storm Station w hrabstwie Somerset w Anglii. Kobieta uwieczniona na nim, znana jako pani Sawyer, wraz z kilkuosobową grupą znajomych oglądała tego dnia nielatające już maszyny służące wojsku brytyjskiemu.
Kilka dni później, przeglądając zdjęcia z wycieczki, na jednym z nich zobaczyła siedzącą obok siebie w kabinie helikoptera postać. Choć zdjęcie nie jest dobrej jakości, a na siedzenia pilotów padają promienie słoneczne, wiele osób twierdzi, że wyraźnie widać na nim mężczyznę w białej koszuli. Kobieta w rozmowie z detektywami z Towarzystwa Badań Parapsychologicznych zeznała, iż nie ma wątpliwości co do tego, że tego dnia była w kabinie sama. Powiedziała również, że siedząc w fotelu towarzyszyło jej uczucie lekkiego zimna, pomimo iż tego dnia było słonecznie i gorąco. Warto też dodać, że widoczny na zdjęciu śmigłowiec użyty był w wojnie o Falklandy, nie ma natomiast informacji, jak zginął jego pilot. Duch Waltera Fergusona to zdjęcie zrobione 16 listopada 1968 roku w Los Angeles w Kalifornii, na konwencji spirytualistycznej. W chwili wykonywania fotografii autor i psycholog Robert A. Ferguson przemawiał do zgromadzonych na sali słuchaczy. Widoczna za nim na fotografii postać została zidentyfikowana jako jego brat Walter Ferguson, który zginął w 1944 roku podczas II wojny światowej. Na pierwszy rzut oka zdjęcie może wydawać się oszustwem lub efektem podwójnej ekspozycji. Lecz świadkowie zeznają, że przemawiający wówczas Ferguson był sam, a aparat, którym wykonano zdjęcie, był tak zwanym polaroidem, który drukował fotografie chwilę po ich wykonaniu. Duch Frediego Jacksona to zdjęcie wykonane w 1919 roku, które upublicznił dopiero w 1975 roku emerytowany oficer RAF Sir Victor Goddard. Fotografia jest bowiem portretem grupy szwadronowej Goddarda, która służyła w I wojnie światowej w ośrodku szkoleniowym HMS Dedal. Na samej górze zdjęcia, w najwyższym rzędzie za czwartym mężczyzną od lewej, widoczna jest upiorna, w połowie przezroczysta i ledwie widoczna ludzka twarz. Członkowie szwadronu szybko rozpoznali w niej Frediego Jacksona, czyli mechanika lotniczego, który 2 dni wcześniej został przypadkowo zabity przez śmigło samolotu. Jego pogrzeb miał miejsce w dniu wykonania zdjęcia. Wiele osób sugeruje, iż Jackson nie był świadomy swojej śmierci i postanowił ustawić się wraz z kolegami na grupowym zdjęciu. Na dziś to już wszystko. Bardzo dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Zapraszam Was też do obserwowania mojego kanału i do oglądania innych filmów. A teraz życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.